Witam serdecznie, kochani. Wtorek. Ostatni wtorek sierpnia. Za tydzień już jest wrzesień i będziemy mieli już takie poczucie, że już nie wiosna. Jesień się do nas zbliża wielkimi krokami. No ale co, jesień też jest fajna, nie? Wtedy mam taki sentymentalny nastrój, lubimy świeczki, zapachy, kupujemy kocyki, różnego rodzaju świeczniki, lampki. Zaczynamy się otulać, jakieś nowe poduszeczki, jasieczka, dywaniki, futerka. No to wszystko jest urok jesieni. Jesień jest też takim miesiącem, takim romantycznym, sprzyjającym jakimś tam nowym relacjom. No i powiem Wam, że ja ostatnio widziałam taką relację i byłam w niezłym szoku, chociaż pozytywnym. <laughs> Ale dawno nie widziałam takiej sceny. Powiem Wam, że dla mnie to było takie, no z jednej strony przyjemne, że są jeszcze takie emocje, że są osoby, które się gdzieś tam ze sobą spotykają i w ogóle to uczucie jest takie egzaltowane. Ale w czym rzecz? Pojechałam sobie do <clears throat> sklepu, a po drodze miałam jeszcze do sklepu z takimi różnymi drobiazgami. Potrzebowałam sznurek. Potrzebuję sznurek, ponieważ mam zamówienie na taką plakietkę, która jest obciągnięta sznurkiem i to musi być sznurek warkoczykowy i nigdzie go nie ma. Więc wyruszyłam w dalszą podróż do dalszej dzielnicy miasta w nadziei, że w tamtym sklepie to znajdę. No też nie było. Ale wstąpiłam do Lidla. Nie po masło tym razem, <laughs> tylko tak z przypadku. Mówię poniedziałek, to było wczoraj, poniedziałek w Lidlu chyba są promocje. W czwartek Kaufland, a w poniedziałek Lidl. No to podjechałam do tego Lidla. No i tak już kątem oka widziałam, że przy wejściu stoi jakaś para w granatowym takim ubraniu, obydwoje. No jak zaparkowałam, znaczy już widziałam, że się całowali, <laughs> jak już parkowałam. Natomiast później, jak już wchodziłam do tego sklepu, to oni stali naprzeciwko siebie i tak się przytulali, głaskali po twarzy, po włosach panią głaskał, ona się uśmiechała. I tak widać było, że tak ich do siebie ciągnie. To była taka, tak by się wydawało, że to taka wczesna faza zakochania. Para była Mniej więcej w wieku 45-50 bym powiedziała. I to byli pracownicy Lidla. Pan i pani z Lidla w mundurkach lidlowych sobie wyszli na papierosa wspólnie i mieli taki czas dla siebie akurat <laughs> przy wejściu dla klientów, tak sobie z boku stali. No, przeważnie ci pracownicy stoją gdzieś tak przy tych wejściach, często się ich widzi na tym papierosku. No i ta para też sobie stała i oni po prostu nie umieli chyba się powstrzymać przed tym uczuciem i tak było widać to takie zakochanie, taką radość, ta pani była kwitnąca, ten pan był też uśmiechnięty. No bardzo fajny widok, powiem Wam, także bardzo mi się to spodobało. Z drugiej strony, no nie wiem, czy wypada, żeby pracownicy Lidla w taki sposób pokazywali swoje uczucie wszem i wobec. No ale nieraz to po prostu w miłości się nie myśli, jak to mówią, <laughs> więc trzeba im wybaczyć. No i tyle było, taka miłość, miłość w Zakopanem, nie w Zakopanem, miłość, miłość w Lidlu. No, także też się, kochani, zdarza, że pracownicy w Lidla się w sobie zakochują i jest fajnie, i miłość kwitnie i bardzo dobrze. Niech tej miłości będzie na świecie jak najwięcej. Jak długo nie wiadomo, może na całe życie, a może tylko na chwilę, nie wiadomo. Okej, to taka mała, mała ploteczka z prowincjonalnego miasteczka, jakim są Mysłowice. A co ja dla Was dzisiaj przygotowałam, co Wam chcę pokazać? Mania pudełkowa. Mania pudełkowa trwa. Z tego względu, że pudełka pop artu cieszą się dużym powodzeniem i prawdę mówiąc ciągle je robię, ale oprócz tego, że je robię, to robię też inne, ponieważ zamawiam pudełka już, nie mam już swoich pudełek. Jak macie, to <laughs> ja bardzo chętnie przyjmę, już to kiedyś Wam mówiłam, więc możecie mi pudełka różnego rodzaju przysyłać. Będę bardzo wdzięczna. No i te pop artowe pudełka. Kto nie widział, kto nowy, to pokażę. Zrobiłam dwa, ale ja je właśnie zamawiam w takiej, jest taki pięciopak od największego do najmniejszego i później muszę wykorzystać resztę. Tutaj jeszcze zapięcie jest do postarzenia, jest przyklejone, ale to są pudełka pop artu. Tak wyglądają. To jest jedno.
Jedno jest wolne, jedno jest zamówione, więc o, jakieś dziś moje włosy się gdzieś tutaj przyplątały. Także tak wyglądają. Różne, no różne są. Tutaj akurat jest ten taki motyw legend Stanów Zjednoczonych, Madonna, jakieś takie przeróbki dziewczyny z perłą, myszka Miki, no i różnego rodzaju takie różne dziwolągi. Ale będę robić w najbliższym czasie miasta. Miasta w stylu pop art, wieża Eiffla, Big Ben, Nowy Jork i to będzie wszystko w takim miszmaszu, Moulin Rouge, Las Vegas i też takie pudełko mam zamiar zrobić, to Wam pokażę. Niedługo, niedługo przyjdą pudełka, to będę tworzyć. Ale że mam też te mniejsze pudełka, no to też je musiałam jakoś wykorzystać. Na razie wykorzystałam 3. Koliberki będą. Tutaj już wpuściłam wierzchnią warstwę takiego tła, jak jest tutaj, bo to jest tło oryginalne, a tutaj jest tło, które już dopasowywuję do niego. To jest jedno. Drugie to jest pudełko, które żeście już pewnie widzieli, pudełko z aniołkami, z aniołkiem. Ono już jest takie świąteczne i robię je pod kolor tych liści winogronowych w kolorze zielonym. To jest pierwsza warstwa, będzie jeszcze druga, ona będzie taka przyciemniona, pozłocona. Natomiast tak będzie wyglądała góra. No i tu pewnie przyjdą jeszcze ornamenty przednie, te zapinki, może też boczne, bo czasem robię tutaj z boku te ornamenty takie narożne, różne. No i pudełko, które najbardziej mi się podoba. Ja w ogóle uwielbiam sztukę secesyjną. I znalazłam jeden obraz Klimta, nie Klimta, Alfonsa Muchy, dobrze, bo jeszcze mi się myli z Alfredem, nie wiem dlaczego, który jest w poziomie, bo do tych pudełek muszę mieć przeważnie w poziomie albo w kwadracie różnego rodzaju motywy. I znalazłam jeden motyw i jest taki pudełko będzie z motywem właśnie obrazu Alfonsa Muchy. Piękna secesja. Tutaj te troszkę musiałam dorobić, ponieważ za nisko zrobiłam. Widzicie, tu jest troszkę mniej, a tu jest troszkę więcej. I do tego tła dociągnęłam te końcówki, żeby to jakoś wykończyć. No i takie będzie zielone. To też będą jeszcze ornamenty. Przeciąg mam, drzwi mi się same zamykają.
Do łazienki <laughs> i taki motyw. No to są pudełka. A, jeszcze jedno mam pudełko, które mi zostało z tej paczki, które dostałam od jednej z Was. I to jest takie pudełko bez wieczka. No by się wydawało, no co z takim pudełkiem zrobić? Ja wymyśliłam. Wymyśliłam pudełko, które Wam pokażę, jak go oczywiście zrobię, bo teraz już nie mam na niego weny, mam tylko pomysł. To będzie taka otwierana szafa, taka wiecie, taka zrobiona tak do góry i tak zrobimy jej nóżki, zrobimy jej zapięcia i ona będzie takim jakby takim, to będzie taki jakby sekretarzyk bardziej, bo ona nie będzie w takim pionie, tylko poziomie, tylko będzie w pionie. I tak sobie ją wymyśliłam. No, zobaczymy, co mi z tego pomysłu wyjdzie. No, ale gdzieś tam no, jest, zamysł jest. I co jeszcze upolowałam, to tutaj będzie coś dla miłośniczek ptaszków. Upolowałam takie piękne porcelanowe sówki. Taka i taka mała. Popatrzcie, czy nie są śliczne. Porcelanka. Także takie porządne te sówki mi się wydają. One mi przypominają, tu mam taką sówkę, inwalidkę z chodzieży jeszcze starą, posklejaną. Ona tam ma nawet jedną dziurę, bo mi brakło porcelany. Muszę tam właściwie modeliny dołożyć, żeby ją tak wypełnić, ale <laughs> wiecznie na nią brakuje czasu. No a dzisiaj sówki. Ta ma 10 cm, a ta ma 15. Fajne, nie? Taka mama z dzieciątkiem. No. No, także tak to wygląda. No i co jeszcze? A to. Praca modelinowa. Też właściwie na szybko zrobiona. Też jeszcze do wykończenia, bo mi się nie podobają te brzegi, bo mi to złotko mi spłynęło, ale będę ją poprawiać, ale to pokazuję dla pomysłu. To jest modelina, tu jest jeszcze niewykończona, widać, że jest szara modelina, już stwardniała na kamień. A tu jest środek. Środek jest z serwetki szydełkowej, zaprasowany wałkiem i wygnieciony na miseczce położona, tak jak szmatkę nieraz kładziemy mokrą na czymś, na wiaderku, to na dnie wiaderka to można położyć tak modelinę, ładnie wygładzić.
I mamy taki, no trochę mi tu nierówno wyszło, ale to jest mój pierwsza próba, pierwszy projekt, więc <clears throat> trochę to wygląda jak mandala. Można próbować samemu takie mandale namalować, jak już to wyschnie. Zrobić gładką i później malować takie wzory mandalowe. Fajna taka miseczka do przedpokoju, gdzieś tam na owoce. Możecie sobie kupić. To jest miseczka, ta miseczka potrzebowała połowę paczki modeliny z Action. Modelina tam jest chyba po 6 zł, jakoś tak. Czyli to jest kwestia 3 zł materiał, plus oczywiście farby, jakieś markery. Można sobie taką fajną miseczkę samemu zrobić. Jak ktoś lubi i umie i chce spróbować, to jak najbardziej można. No i moje znajdy śmietnikowe. Dzisiejsza znajda śmietnikowa. Musiałam się zatrzymać autem po nią. Mam dwie. Jedna przyszła, zrobiła się przy okazji. Szklana kula. Taką kulę znalazłam. I ona miała uszkodzony brzeg. No i no co zrobiłam? No klejem ją pociągnęłam. I pomalowałam na złoto. No tutaj jeszcze muszę oczyścić, jeszcze muszę poprawiać troszkę, bo taka jeszcze jest niewykończona. To tak na szybko Wam pokazuję prosty pomysł na uratowanie przedmiotów, które mają ukruszone góry. Można to zrobić klejem na gorąco, puścić jakieś esy floresy. Można w całości to pomalować na jakimś kolor, dopiero później pomalować esy floresy. No różnie, można to jeszcze wykończyć serwetkami, zrobić dekupaż. Co kto lubi. W każdym razie ja wymyśliłam taki prosty sposób. Zastanawiam się, czy sobie nie kupić rybki, bo kiedyś miałam rybkę. No oczywiście w środku musi być jakiś odnośnik pionu, ponieważ rybki w okrągłych naczyniach się bardzo źle czują i tego nie lubią. Więc też musiały być jakieś roślinki. I drugi też, to już stara taka misa, patera i też ją zrobiłam w takie właśnie, też miała uszkodzoną górę. I myślę, żeby tutaj jej zamontować jakiś taki posąg ikebanę. Wiecie, kiedyś robiła fabryka Gisze, Bogucice robiło takie ikebany, taką tancerkę i na dnie były, tutaj na podstawie dna były dziurki i to było na kwiaty.
I do tego była misa, do której się wlewało wodę. One były porcelanowe, ja mam taką szklaną. No, taką misę to oczywiście można coś innego wykorzystać. No ale ja sobie wymyśliłam, że tutaj będzie coś stało. Nie wiem, jakaś postać. Nie może być z modeliny, bo jak wleję wodę, to mi się roztopi. Znaczy modelina się tak szybko nie roztopi, nawet jak już jest stwardniała. Ale wolałabym nie ryzykować, więc musiałoby to być coś porcelanowego. Coś szklanego. No nie wiem, zobaczymy. Może coś wymyślę, coś mi wpadnie do głowy, w ręce i coś będę kombinować. Także tak, kochani, działam. Obraz też zaczęłam malować, bo zostało mi jedno płótno z tego zamówienia skrzypaczki. Skrzypaczka jest gotowa. No pan ma dzwonić, bo już wysłałam mu wiadomość, że jest gotowa. Odpisał mi, że będzie dzwonił, kiedy mam ją przywieźć, więc chyba skrzypaczka będzie miała nabywcę. A jak nie, to pojedzie na targ do Mikołowa i tam będzie dostępna. Natomiast teraz robię abstrakcję. Coś takiego. Na razie jest tak, a jak będzie wyglądała w końcowym etapie, tego nie wie nikt. No i jeszcze ostatnio Was prosiłam, żebyście dali swoje propozycje na tego aniołka z pieniędzmi. No to było tam kilka różnych i wybrałam, właściwie sama też tak o tym myślałam, ale też jedna z pań mi też zasugerowała. Nie jest to jeszcze skończone, tylko jest wstępnie pomalowane, jak to będzie wyglądać. Jest niebiesko-złote. Tylko ten niebieski nie pasuje mi do tego tła, więc muszę go przerobić, ale chyba będzie w tej tonacji taki zlewający się z obrazem. No, tak wygląda wstępny projekt przemalowania aniołka. No, nie jest to idealne. Zresztą ja Wam często pokazuję moje prace, które są niedokończone, ponieważ ja mam ADHD i strasznie szybko chcę się z Wami podzielić tym, co robię. I dlatego moje niektóre prace są niedokończone. Później ja Wam pokazuję jako już skończone. No a dzisiaj to jest nic nieskończone jeszcze. Ale bardzo dużo, dużo etap. No tutaj mi jeszcze brakuje w tych pudełkach pop art postarzenie tego zapięcia, bo za bardzo się świeci, i polakierowanie, i jeszcze sprawdzenie, czy gdzieś nie haczy, gdzieś tam papier nie wystaje, ewentualnie podszlifowanie i już jest gotowe pudełeczko. Same mi się te pudełka podobają. Powiem Wam, jak szukałam podobnych pudełek, to nie ma.
Są takie motywy jednostajne, na przykład jakaś tam Coca-Cola albo kobieta z gumą balonową w okularach. Takie, wiecie, takie typowo pop-artowskie. A moje są takie, no takie niespotykane. Można oczywiście sobie je samemu zrobić, bo kto komu zabroni. No natomiast powiem Wam, że to jest mój taki właściwie autorski projekt. I cieszę się, że takie sobie wymyśliłam i teraz jeszcze te miasta zrobię. Ciekawe, jak te miasta wyjdą. Pokażę Wam, jak zrobię. No i z tego pudełka, z tej secesji bardzo się cieszę. Tak mi się to pudełko podoba, że chyba sobie je zostawię albo zrobię drugie dla siebie, bo bardzo, bardzo mnie ten <laughs> zafascynowało. Zresztą ja bardzo lubię Alfonsa Muchę. A jeszcze jest, kto lubi chodzić na wystawy w okolicach śląskich, to w Tychach, w tym browarze, gdzie jest ten browar, jak się nazywa, Tischnera, Tischnauera, jakoś tak, po niemiecku. Kto tam się orientuje, to mniej więcej wie, o co chodzi. Tam był Beksiński. Robiłam Wam reportaż z wystawy Beksińskiego. I teraz jest wystawa Picasso. Ona jest od 19 sierpnia chyba do połowy października, więc kto lubi sztukę, malarstwo, to pędem do Tychów i obejrzeć sobie wystawę. Ja sama się wybieram. Nie wiem jeszcze kiedy, ale pewnie pojadę. Mam nadzieję, że zdążę, bo ostatnio na wystawę stryjeńską to w ostatnim dniu mi się udało podjechać. A nie zrobiłam wam filmiku ze Stryjeńskiej. Chcecie filmik ze Stryjeńskiej, z wystawy stryjeńskiej? Jak ktoś chce, to dajcie znać, to postaram się go jeszcze zmontować, bo mam gdzieś te zdjęcia, a nie zrobiłam jako takiego filmiku. No w ogóle to mi telefon się padł i miałam duży kłopot. Wiecie, jak człowiek pracuje na telefonie, uzależniony od telefonu i nagle telefon się blokuje, to jest taka, o Jezu, co ja teraz zrobię? Nie ma telefonu, jak ja się skontaktuję, jak ja sprawdzę i w ogóle cokolwiek by się działo. Nic, kompletnie umarł w butach. Telefon całkowicie padł. Okazało się, że on był chyba przegrzany, bo wtedy było bardzo gorąco, około 30 stopni i no po prostu nie dał rady. No już staruszek jest trochę, więc nie ma co się dziwić, że już szwankuje, tym bardziej, że ja pamięć mam bardzo mocno już załadowaną i on no już ledwo zipie, ledwo zipie.
No, także że tyle, kochani. No i cóż, no działam, działam jak tylko mogę. Chwilami, no miałam ostatnio takie 2 dni, powiem wam, odcięcie energetyczne, nic mi się nie chciało, nie umiałam nic zacząć, nie umiałam nic skończyć. I to tak właściwie jeszcze mam tego echa, ale dzisiaj już się wzięłam trochę do pracy, już coś zrobiłam, te pudełeczka już zaczęłam i idę dalej, jak burza, jak lokomotywa, jadę przed siebie pędem, na oślep, jak Nike z Samotraki, jak to było to w tym wierszu Pawlikowskiej Jasnorzewskiej chyba to był wiersz, o ile dobrze pamiętam. Ty jesteś jak Nike z Samotraki, o miłości nieuciszona, wciąż biegniesz z zapałem jednakim, wyciągając odcięte ramiona. Także moją miłością jest tworzenie i <laughs> biegnę po prostu, no, rąk nie mam odciętych, ale patataj i dalej. Tworzymy, tworzymy, tworzymy. Ile możemy. No, także coś po mnie zostanie w przyszłości. No, jakieś prace u was w domach, gdzieś u mojej córki. No, sławna raczej nie będę bardzo, no ale wspomnień czar. <laughs> Dobrze, kochani, pozdrawiam was serdecznie, życzę wszystkiego dobrego. Życzę wam miłego popołudnia. No i dalej, do przodu, patataj, biegniemy. Trzymajcie się cieplutko.